Hogwarts Legacy dwa w produkcji i z dużym priorytetem. Fabuła ma podobno połączyć się z serialem, który jest w produkcji dla H B O Max czy Max. Zobaczymy, o co tutaj chodzi, ale połączenie jest bardzo, bardzo ciekawym pomysłem. Po ogromnym sukcesie pierwszej części podobno sprzedała się w ilości trzydziestu milionów kopii. Twórcy przystąpili do prac nad Hogwarts Legacy dwa, chociaż produkcję potwierdzono już jakiś czas temu, to tym razem zapewniono graczy, że tytuł jest bardzo priorytetowy. No i bardzo dobrze. E, tutaj mamy oficjalną jakby notkę, nie wiem w sumie, czy jest ona oficjalna. Co istotne, wydawca potwierdza, że gra jest szalenie istotna z punktu widzenia całego rozwijanego uniwersum. Fabuła ma być wyjątkowo, wielowątkowo powiązana z wydarzeniami opowiadanymi przez serial produkcji H B O. Wszystko to dzieje się około sto lat przed wydarzeniami ze znanych nam wszystkich książek i będzie nie lada gratką dla fanów magii. Czy to oznacza, że serial będzie również dział się sto lat przed wydarzeniami, e, z-, znanymi z filmów Harry Potter i książek? Oj, powiem wam, że ciekawie się zapowiada, no bo miał to być reboot, a nie jakiś tam prequel. Ale jak będzie, zobaczymy. To nie wszystkie nowości, jakie czekają fanów Wizarding World. Już niedługo ma ukazać się definitywna edycja pierwszej gry, w skład której wejdzie sporo nowej zawartości. Dodatkowe miejsce mają zapewnić łącznie nawet piętnaście godzin dodatkowej rozgrywki. Wow, okej, piętnaście godzin, to jest jedna trzecia gry tak naprawdę. No ciekawy jestem, ciekawy jestem, czekam na więcej informacji, szczególnie o tym, że to dzieje się sto lat przed wydarzeniami z książek i, e, i filmów. E, a teraz chciałbym zaprosić Was do sklepu eneba kropka com, czyli partnera kanału. Jak zwykle link znajdziecie w opisie. Największe hity sezonu nadciągają. Przygotuj się na intensywną akcję, dreszczyk grozy i niezapomnianą fabułę. Oznajmij znajomym, że przez chwilę będziesz niedostępny, bo w końcu nadszedł czas na grę. Długie jesienne wieczory mogą uprzyjemnić Wam gry takie jak Silent Hill dwa Remake, Diablo cztery, Dragon Ball Sparking Zero, Dragon Age Veilguard, Until Dawn Remake, E A Sports F C dwadzieścia pięć, God of War Ragnarok, Days Gone, No Man's Sky, Ghost of Tsushima i wiele, wiele innych. A teraz Assassin's Creed Shadows jest nadzieją Ubisoftu na poprawę wizerunku. <laughs> Nie, no jak? Za późno już, no jak? Szef firmy udzielił wywiadu. Okej, zobaczymy, co powiedział, bo uważam, że jak na razie Ubisoft Ma same fuck-upy. Robi wszystko źle. Wszystko, co może zrobić źle, robi źle. W ostatnim czasie Ubisoft podjął wiele decyzji, które nie spodobały się fanom. Francuska firma opublikowała również kilka niespełniających oczekiwań produkcji, takich jak Outlaws czy Skull and Bones. Świadomy popełnionych błędów, Marc Alexis Côté, nie wiem, czy to się tak czyta, postanowił wypowiedzieć się na temat nadchodzącego Shadows, zapowiadając, że tytuł ma poprawić wizerunek studia. No ciekawe jak, ciekawe jak. Um, jak już wiemy od jakiegoś czasu, e, premiera została przesunięta. Zamiast za chwilę, czyli piętnastego listopada, będzie ona czternastego lutego i przez to Ubisoft stracił bardzo dużo pieniędzy. Stało się tak ze względu na chęć dopracowania produkcji. Nie, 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 nie. Nie chodziło o dopracowanie produkcji, tylko o usunięcie elementów, na które gracze narzekali bardzo mocno. E, takie jak ta statua czy pomnik, e, która była dołączona do edycji kolekcjonerskiej, prawdopodobnie coś tam z Yasuke, to prawdo, wiecie, no zmienią, no, no nie wiem, o co chodzi. W każdym razie nie chodziło o dopracowanie gry, tylko o zmienienie rzeczy, na które gracze narzekają. Jest to prawdopodobnie część planu polegająca na wydaniu dziesięciu gier z serii przez następne pięć lat. Ambitne plany. Oby każda była lepsza od następnej, to być może dojdą do poziomu sprzed e, prawie dwudziestu lat, czyli dwa tysiące siódmego roku, kiedy miała premierę pierwsza część. Szef Ubisoft postanowił wypowiedzieć się o Assassin's Creed Shadows, uspokajając fanów martwiących się o przyszłe produkcje. Studio jest świadome spadku jakości wydawanych gier w ostatnich latach. Wydaje mi się, że oni nie są świadomi tego, co oni robią. Po prostu zauważyli, hej, dlaczego przez ostatnie pięć lat mamy coraz mniej pieniędzy? To zauważyli, a nie, że jakość gier jest słaba. Planuję zmienić ten stan rzeczy, udostępniając kolejne produkcje, które mają spełnić oczekiwania fanów. No, chciałbym, chciałbym, żeby to była prawda. Ta zmiana ma dotyczyć nie tylko produkcji umieszczonych w uniwersum Assassin's Creed, ale też innych serii. Życzę im jak najlepiej. A teraz Warcraft dwa otrzyma remaster. Ujajajajaj, nie podoba mi się to. E, szczegól-, to znaczy, okej, podobałoby mi się to, gdybym nie miał z tyłu głowy takiego zdania, które mówi: ej, Warcraft trzy Remaster powstał i to było wielkie gówno. Także Blizzard prawdopodobnie szykuje nam kolejne gówno, tylko tym razem bardziej nostalgiczne. No ale zobaczymy. Zobaczymy te pierwsze screeny.
Warcraft rozpoczęła się od strategii czasu rzeczywistego, a to War-, World of Warcraft z dwa tysiące czwartego zmienił, e, zmieniły reguły gry. Dokładnie tak. No i teraz tak. Blizzard miał uczynić kolejny krok, tym razem z klasycznym Warcraftem dwa. E, Warcraft dwa chyba miał podtytuł Orcs and Humans, ale mogę się mylić. I według najnowszych doniesień studio przygotowuje odświeżoną wersję gry, która przeszła już pierwsze testy. Zamiast robić coś porządnego i nowego, to oni znowu robią remake'i. Zarąbiście. Warcraft dwa Remaster, no okej, remastery, no jeden pies. Pojawił się na Blizzard Track, czy BlizzTrack, czyli stronie śledzącej poczynania studia. Produkcja, um, produkcja obecnie widnieje z dopiskiem Internal Alpha, co wskazuje na to, że odbywają się wewnętrzne testy gry. Oprócz tego odświeżona wersja kultowego R T S-a doczekała się pierwszych grafik, które mają potwierdzać istnienie gry. Okej. Wiele osób ucieszyła wiadomość, że Warcraft dwa powróci jako remaster dostosowany do współczesnych standardów. Inni jednak studzą emocje, zwracając uwagę, jak Blizzard potraktował Warcraft trzy. Dokładnie tak. Ja im już w tym momencie nie wierzę. I po prostu tak. Jeżeli będzie jakiś dostępny preorder, to wy tego nie kupujcie w ciemno, tylko poczekajcie, bo wyjdzie tak jak z Warcraftem trzy. E, a teraz zobaczmy sobie tutaj, jak wyglądają te graficzki. No dobra, a to takie grafiki zrobione w Photoshopie, także to się, to się nie liczy. E, to się kompletnie nie liczy, bo te grafiki nam nie pokazują, jak będzie wyglądała gra. E, a teraz G T A sześć. Czy wyjdzie na pecety? Szef Take-Two, czyli Strauss Zelnick, rozwiewa wątpliwości. No i oby rozwiał wątpliwości w tym dobrym kierunku, że hej, że wyjdzie. Co z edycją na pecety? Na pierwszym zwiastunie nie dało się znaleźć informacji o takiej edycji gry. Dokładnie, tam były same konsole. A i samo Rockstar Games nie było zbyt chętne do udzielania wyjaśnień. Nic dziwnego, że spora grupa graczy zaczęła martwić się o ewentualną konwersję i możliwość jej wydania. Nie trzeba jednak być specjalistą, aby zgadnąć, że G T A sześć wyjdzie na pewno na platformę pecety. No, czy na pewno wyjdzie, to nie wiemy, aczkolwiek byłoby to coś strasznie głupiego, gdyby nie wyszło. Poprzednie części gry Rockstara także trafiały na blaszaki, nawet jeśli czternaście lat po oryginalnym debiucie. No tak. W każdym razie, w trakcie ostatniego sprawozdania finansowego Strauss Zelnick powiedział: teraz przykładowo obserwujemy duży wzrost na platformie P C. Byłem zdania, że otwarte formaty będą nadal rosły, a P C jest otwartym formatem. Myślę, że P C T, P C będzie coraz ważniejszą częścią biznesu konsolowego w przyszłości. Co? P C-ty będą coraz ważniejszą częścią biznesu konsolowego?
Ok. A dla nas wspieranie P-, P-, na P C wcale nie jest skomplikowaną kwestią. Podsumowując, selektywnie wybieramy platformy, które wspieramy. Spraw-, sprawiamy, że technologia działa, gdy możemy to zrobić, o ile grono odbiorców jest wystarczająco duże, aby było to opłacalne. Ok, czyli krótko mówiąc, jeżeli będzie wystarczająca ilość graczy, którzy będą chcieli grać w G T A sześć na P C-tach, to Rockstar Games to zrobi. Jak to będą wy-, wyliczali, nie wiem. To znaczy tak, na pewno nie wyjdzie G T A sześć na premierę, na pecety. Wydaje mi się, że sprawdzą najpierw sprzedawalność G T A sześć na konsolę, która będzie gigantyczna, przebije wszelkie możliwe szacowania. Wydaje mi się, że każdy w-, na drodze mlecznej, każdy w kosmosie znanym człowiekowi, e, kupi G T A sześć. E, każdy będzie chciał mieć tą grę w swojej kolekcji. Prędzej czy później każda osoba na świecie zagra w G T A sześć. Takie jest moje przewidywanie. I na podstawie ilości sprzedanych gier na, e, gry na konsolę, ilości, ilości jakby kopii, oni powiedzą tak, hej, dobra, wszyscy na świecie kupili już G T A sześć. No ale co z tymi z pecetami? No więc tam rok czy dwa, czy nawet trzy lata po premierze stwierdzą, hej, dobra, nadszedł czas, aby G T A sześć wyszło na pecety. I tak wydaje mi się, że, e, że to będzie. E, a G T A sześć mówi o dacie, e, Take-Two mówi o dacie premiery G T A sześć. E, T L D R jest to zakładana data premiery, czyli dwa tysiące dwudziesty piąty. Seria G T A przyzwyczaiła nas do jednego, do opóźnień. I to długich opóźnień czasami. O, czasami nawet rocznych, wywołujących u wielu fanów dreszcze, gdyż już zdarzało się, że wielce wyczekiwana premiera musiała być wyczekiwana jeszcze bardziej. W najnowszym raporcie finansowym korporacja znów podkreśliła, że G T A sześć powinno zadebiutować w obiecanym wcześniej terminie, czyli jesień dwa tysiące dwudziestego piątego. Czyli panie i panowie, za rok od momentu, kiedy nagrywam ten materiał, powinno wyjść G T A sześć. Wróćmy tu za rok i zobaczmy, czy tak będzie. Tym samym przyznano także, że w podobnym okresie gracze mogą spodziewać się nowej Mafii i Borderlands, czyli Mafia Old City i Borderlands cztery chyba. E, dzięki wielu ekscytującym nowym tytułom, które pojawią się w roku fiskalnym dwa tysiące dwudziestym szóstym, w tym G T A sześć jesienią, Borderlands cztery i Mafia Old Country. Ok, nie Old City, tylko Old Country. Spodziewamy się stworzyć długoterminową wartość dla naszych akcjonariuszy. I tutaj, e, wyjaśnienie, rok fiskalny dwa tysiące dwudziesty szósty to okres pomiędzy kwietniem dwa tysiące dwudziestego piątego a kwietniem dwa tysiące dwudziestego szóstego.
Jak na razie to zdecydowanie najważniejsza oficjalna wiadomość od czasu zapowiedzi gry. Nowe G T A powstaje po cichu w studiach Rockstara. Em, no, lecz w zasadzie od pierwszego zwiastuna sprzed roku nie dostaliśmy żadnych nowych informacji. Wydaje mi się, że w grudniu, pewnie tuż przed świętami, dostaniemy gameplay trailer, czyli rok po premierze ostatniego, pierwszego właściwie zwiastuna dostaniemy jakiś gameplay trailer, czy e, fabularny trailer. Chodzi o jakby zarys fabuły, co się będzie działo. Mimo że to już dostaliśmy w pierwszym zwiastunie, to jakby rozszerzą to w drugim i pokażą jakieś, jakiś gameplay. Mam przynajmniej taką nadzieję. No i teraz Resident Evil dziewięć wycieka. Mnóstwo nowych informacji od testera. Nie wiem, co jest tematem dnia, czy Resident Evil dziewięć, czy G T A sześć. No ale okej. Jedna z osób, która miała okazję zapoznać się z nową odsłoną serii od Capcomu, ujawniła mnóstwo nowych szczegółów. Znamy czas akcji i głównych bohaterów. Gra ma już nawet swoją własną kartę na Metacritic, ale japoński deweloper nie spieszy się z prezentacją tytułu. Prawdopodobnie będzie miała miejsce jeszcze w tym roku. Jeden z fanów gry, który miał okazję testować najnowszą odsłonę Resident Evil, podzielił się mnóstwem nowych szczegółów. Z dużego przecieku dowiedzieliśmy się, kto, e, będzie głównym bohaterem, a także po ilu latach Resident Evil Village, czyli ósmej części, rozgrywa się Apokalips. No dobra. W grze pokierujemy zarówno Leonem, jak i Jill. Z kolei Chris i Barry będą postaciami drugoplanowymi. Jill Valentine ma wyglądać podobnie jak prezentowana, jak prezentowała się w D L C Resident Evil pięć. Z kolei Leon Kennedy ubierać się będzie podobnie jak w filmie animowanym Resident Evil Potępienie. Bohater będzie wyglądał dużo starzej niż w poprzednich odsłonach serii. Akcja Resident Evil dziewięć będzie rozgrywać się cztery lata po Village. Jill i Leon trafią na wyspę, która jest główną siedzibą firmy stojącą za stworzeniem Eveline. Korporacja tworzy masowo klony dziewczyny z Megamycete. Co? Megamycete? Nie wiem. Nie wiem, o co chodzi. Chris i Barry będą działać jako wsparcie za pośrednictwem rozmów radiowych. Wspomniana została również Rosemary Winters, której krew wykorzystywana jest do tworzenia szczepionki dla mieszkańców wyspy. Głównymi, główni bohaterowie w pewnym momencie zostają zagra-, zarażeni Megamycete. Mega, Megamycete. To jakaś choroba jest, ale tu chciałbym poznać zdanie ekspertów w komentarzach poniżej. W grze pojawi się również Blue Umbrella, a dziewiąta część serii ma zakończyć historię z obecnej trylogii, którą tworzy Resident Evil siedem i Village. Przede mną jeszcze Village. siedem grałem, Village przede mną, na pewno zagram przed premierą dziewiątki. Poznaliśmy również kilka lokacji, które zwiedzimy na wyspie, gdzie rozgrywać się będzie cała gra. Oprócz ciemnego lasu czy jaskiń zwiedzimy również opuszczone domy w wioskach, a także szpital czy fabrykę. Nie zabraknie również laboratorium, a nawet świątyni. Ulela. No dobra, co tutaj mamy ciekawszego jeszcze? O Jezus.
Enemies. Zombie oczywiście. Enemies worship the moon, czyli jacyś wyznawcy kultu księżyca. E, playtest. Ok, playtesty były, były przeprowadzone w kwietniu i we wrześniu. E, w, w kwietniu zagrano w szpitalu, a e, sekcja Leona, która dzieje się w, w lesie, była ogrywana w, we wrześniu. No powiem wam szczerze, że to może być coś mega ciekawego. A w tych miejscówkach będziemy walczyć z najróżniejszymi rodzajami przeciwników, w tym zombie, takich jak Ganados z Resident Evil cztery, którzy potrafią posługiwać się bronią białą. Przeciwnicy będą, e, przeciwnicy będą czcicielami księżyca, do którego będzie, będą się modlić śpiew-, śpiewając i patrząc w morze, a także nosić tatuaże przedstawiające naturalnego satelitę Ziemi, czyli księżyc po prostu. Zwrócą także przeci-, e, wrócą także przeciwnicy, prześladowcy, a jeden z nich będzie podążał nieustannie za Leonem. O nie, czegoś takiego nie lubię. Głównym złoczyńcą jest tajemniczy mister Simon, a jednym z najgroźniejszych przeciwników będzie Kozioł, z którym zmierzy się Jill. To pewnie jakaś mistyczna, mistyczna postać. Testy Resident Evil ro-, odbyły się w kwietniu i we wrześniu. No dobra, to już, e, przeczytałem wam z Twittera. Wciąż nie wiadomo, kiedy premiera Resident Evil dziewięć. Z tego też powodu nie znamy daty premiery gry, która powinna jednak zadebiutować w dwa tysiące dwudziestym piątym lub dwa tysiące dwudziestym szóstym. Powiem wam szczerze, że nie mogę się kurde doczekać. Mam nadzieję na kolejny mega fajny, klimatyczny, um, horror. Taki jak Resident Evil siedem. Wiem, że dużo fanów nie lubi tej części gry, ale ja, ja ją bardzo lubię. Aczkolwiek nie grałem w jedynkę, dwójkę, trójkę i czwórkę, i piątkę i szóstkę, te oryginalne. E, ale liznąłem trochę remastera czwóreczki i też był naprawdę bardzo udany. Trzymajcie się. Na razie.